Hej, cześć, witajcie, z tej strony Grzybo, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Fortnite'a. Dokładnie. Yy, przepraszam, oj, przywykłem do tego Fortnite'a. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Minecrafta. Ym, to jest nowa seria, dokładnie, tylko nowa. Ym, to co? Będziemy grać na hardzie, już stworzyłem sobie świat, ale mm, jeszcze przed odcinkiem, ale się stamtąd nie ruszam, więc zaczynamy. Gram t- dzisiaj na TLauncherze, bo no po prostu Minecraft jest płatny, więc no będę trochę oszczędny, poczekajcie, tylko sobie powinno się nie zacinać. Jezu, ale lagi. Co się dzieje? Dobra, spoko. Teraz zaczynamy od zebrania drewna. To jest seria jeden szesnaście cztery. Co jest? Dobra. Zbieramy na początek drewno. Gramy na hardzie jakby co. Ustawiłem sobie. Tylko jak się teraz... No okej. Co? Dlaczego ja mam takiego skina? Hmm. No dobra, okej. Robimy crafting podstawowo. Dobra. Jak się używało? No. Kurde, trochę wyszedłem z wprawy. Dlatego mm, będzie mi trochę trudniej. Zaczynamy od kilofa. Dobra. Spoko. Oczywiście gram na najnowszej serii i naprawdę polecam TLaunchera, bo się gra spoko. Mm, jedynie te zacinki trochę mi przeszkadzają. Dobra. Zaczynamy tutaj, albo bym znalazł jakąś górkę ciekawą. Zasiedlimy się na razie w takim górce, bym od razu zrobił łóżko. I bym sobie zrobił siekierkę. Dobra.
Jak się... Um, trochę pozapominałem, jak się gra na Minecrafta na, um, na laptopie, więc trochę mi będzie trudniej. Jeszcze trudniej. Dobra. Dobra. Jedna wełna. Druga wełna. I wypadła wełna. Dobra, spoko. Kolejna wełna. Tutaj sadzonka. Jezu, ale mam czułość w myszce. Dobra, ja bym się osiedlił na razie w tej... O tutaj w tej górce. To jest... Tylko zapomniałem trochę. A no tak, bo tutaj są zombie, nie? Tak, słyszę. Dobra, wchodzimy w górkę. Ja bym się tak trochę zasiedlił, bo potrzebuję naprawdę sporą ilość tego. O, węgiel! O kurde, no to fajnie. Znalazłem się trochę. Dobra, tutaj jest jaskinia. Lecimy, bo zaraz się będzie ściemniało, jak znam swoje... E, ten. Jak znam swoje szczęście. Aż... No, powstała ta seria, bo głównie mm, widzowie nie napisali nic, więc pomyślałem, że z Minecrafta będzie fajna seria w sumie. No, ciemno tutaj. Jezus, przydałoby się teraz znaleźć trochę wełgla. Bo troszeczkę. A, świnka. Łóżko to zrobimy bez problemu. Bo spawn point musi być. Nie jest to dużo. Dobra.
Pasowałoby znaleźć szybko ten węgiel, bo zaraz się będzie ściemniało. Nie no, nie tak od razu zaraz, ale przydałoby się bardzo dużo węgla. Bo na piecyk. Tak w ogóle to ja sobie zaraz zrobię kij. Ten piecyk i ten mieczyk, bo mieczyk będzie bardzo potrzebny. Dobra, spoko. Dobra, więcej. Mięsa raczej nie potrzebuję, ale przydałoby się naprawdę dużo węgla. Szkoda, że tak dużo węgla tutaj nie ma. No a gdzieś... No naprawdę zaraz się będzie ściemniało. Tak, myślę, że za kilka minut, bo tutaj świat. Noc trwa bardzo krótko. Okej. Trochę muszę sobie tutaj poukładać rzeczy. Dobra, to tu, to tu, to tu, to tu. Nie wiem, dlaczego mi dobrało takiego skina, bo naprawdę ja nie dobierałem żadnego skina. Uwierzcie mi. On jest węgiel, dobra. Dobrze. Dobra, tutaj. Wiecie, myślę, że tutaj będzie nasza pierwsza początkowa baza. Yy, no bo... Mm, tutaj jest bardzo dobrze, mi się wydaje. Na początkową bazę jest to nawet dobry teren. Tylko słabe by trochę było, gdyby tutaj nie było kopalni. To by było trochę słabo. I zebrać trochę drewna. Dobra, kilof się zniszczył. Pora sobie zrobić nowy. A i zapomniałem, jak się używa ten. Znowu zapomniałem, jak się używa tego craftinga. Okej, robimy kilof. I lepsze od razu siekierę.
I od razu piecyk jeszcze. Dobra, łóżko jest. Dobra. Zbieram wełnę. Pochodni trochę. Dobra. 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 Będziemy się teraz kopać w dół, żeby zdobyć troszeczkę więcej materiałów tych. To jest naprawdę duża górka. I pasowałoby też ściąć trochę drzew. Tylko nie wiem, czy się zaraz będzie ściemniało, no. Więc pościnamy szybko. I tam się tam zakopujemy. Dobra, spoko. Teraz tutaj będzie masakra, bo gram na hardzie. O Jezu, ale tutaj będzie zaraz mobów dużo. Dobra, chodźmy do naszej swojej początkowej bazy. I zróbmy podstawowe drzwiczki. Albo po prostu się zakopmy. Yy, więcej desek. Jeszcze więcej desek. Dobra. Yy. I trochę bruk. Dobra. Teraz tak. Yy, tutaj bym się trochę wykopał w górę, na trzy kratki w górę. Dobra. Ja bym sobie znalazł w dzisiejszym odcinku, spróbował znaleźć chociaż wioskę, bo by naprawdę jest nam potrzebna. A w wiosce jest dużo fajnych rzeczy. Mnóstwo. Dobra. My się powoli będziemy zaczynać kopać. Teraz.
I trochę pochodni by pasowało zrobić. Dobra. Mięso, trochę węgla. O Jezu, już zombie. Tylko nie wiem, czy oni są tutaj. No, są już tutaj. My się powoli będziemy kopać w dół, żeby znaleźć trochę więcej tych surowców typu em, żelazo. Bo żelazo by mi się, na, nam się bardzo przydało, a potem diaksy jeszcze. Gdybyśmy w dzisiejszym odcinku znaleźli diaksy, to by był niesamowity progres. Naprawdę niesamowity. Pojawiają się też odcinki z modów, pobiorę jakieś. Tylko wyślijcie mi jakieś linki, jeśli naprawdę chcecie serię też z mobów, to podeślijcie mi jakieś linki do na przykład programów. Na pewno jeszcze z tego powstanie seria, ale dopiero jak ukończę całą tą serię. Z Minecrafta na hardzie. Dobra, żelazo jest. Spoko. Dobra. Mamy łóżko, więc bym sobie tutaj zrobił już podstawowy checkpoint. Dobra. Widzicie, po jakimś czasie się to... Ten... Ym, po jakimś czasie to... Ym, ten... To po prostu się lepiej gra w, te, w... Nie ma takich zacinek w TLauncherze, a na początku to są takie straszne lagi. Nawet jak gra się na dobrym laptopie. Bo ja gram, nie powiedziałbym, że gram na takim słabym. Dobra. Nie mam pochodni, o ta. Dobra. No to się wracamy na górę. Okej. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście z tego naprawdę dalej ciągnąć, e, chcielibyście serię z modów, bo seria z modów mi się nie wydaje aż takim złym, e, złą rzeczą. No, aż taką ten em, em, złą, ani w sumie to by z tego powstała nawet bardzo fajna seria, gdyby tak myśleć sobie.
Tutaj już nie powinno być modów, bo jest słońce właśnie. Ale i tak na wszelki wypadek weźmiemy sobie miecz. Dalej są mody. Zaraz się spalą pewnie. Nie wiem, czy na nich iść. Na razie nie, bo to by było trochę bez sensu. To by było w ogóle. No dobra, zróbmy sobie kolejny kill-off. I zaczynam być trochę głodny. Dobra, mamy. Przetapiamy sobie teraz żelazo. Spoko. Eee, ech, dobra. I robimy ten kill-off. Dobra. To będzie... To myślę, że to będzie no nawet szybka seria, bo będzie to tylko y, pokonamy smoka Endu, nie, tego ostatniego bossa i myślę, że to będzie jedna z tych y, ten. Znowu zapomniałem pochodni tak w ogóle. Y, myślę, że to będzie już jedna z tych najgo y, końcowych rzeczy. Potem będziemy ten y, rozbudowywać chyba wioskę. I raid na villagerów, pillagerów, bo tutaj gramy na najnowszej serii jedenaście, jeden szesnaście cztery. Ale to chyba już mówiłem. Pochodnie, tak. I przydałoby się trochę więcej tego węgla. Mam tylko siedem. A musimy przetopić naprawdę dużą, sporą ilość tego żelaza. Dobra. Zacząłbym już sobie ten y, robić skrzynkę, a potem dopiero ten zbrojkę podstawową. Tylko jak się robiło skrzynkę? No tak. Dobra. Dobra. Hmm, tylko jak się przenosiło wszystko? Jakim klawiszem? Dobra. Hmm, trochę pozapin- pozapominało mi się. Dobra, po prostu to wsadzimy.
Więcej bruku. Trochę żelaza, dioryt. Więcej materiałów. Ok. I zacząłbym sobie robić farmę tutaj. Bo farma to chyba jedna z najlepszych rzeczy w tego, w Minecrafcie. Tylko najpierw bym sobie zrobił łopatę. Tutaj bym sobie zrobił taki jakby mały taras, tylko szkoda, że tutaj nie ma wody. By się bardzo przydało. Tam jest, dobra. Okej. To bym poszedł, zrobił sobie wiadro. A nie wiem, czy to jest tak bardzo opłacalne teraz. Na początek robić wiadro. Na razie to chodźmy ten, yy, no na dół, bo żeby zebrać więcej tych materiałów żelaza, bo potrzebujemy żelaza naprawdę bardzo dużo na początku. I myślę, że to będzie naprawdę krótka seria. Jak taki będzie, jak będzie aż takie, pro, aż taki będzie progres. Nie ominąłem nigdzie nic? Żadnego e, tego, żadnego węgla? Dobra, na razie chyba nic. Który jest tak w ogóle poziom? Em, poziom jest... Mm. Dobra, poczekajcie. Dwunasty? Poczekajcie, zapalę sobie tutaj pochodnie, dobra. Dobra. Um, gdzie kilof? Dobra. Okej. Okay. sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, czterdziesty siódmy poziom. czterdziesty siódmy. czterdziesty siódmy poziom. No, czterdziesty szósty. Poczekajcie. Mm. dwadzieścia jeden minut już jest. Nie wiem, czy kończyć już. A, tutaj żelazo było. Co ja zrobiłem? Ominąłem żelazo. Dobra. Jedno żelazo zawsze coś.
Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Więcej żelaza, kurde. Kopalnia. Spoko. Ej, naprawdę jest spoko, bo ma, znaleźliśmy w dzisiejszym odcinku kopalnię. Dobra. Zbierzemy ten e, żelazo i chodźmy już na górę. Bo to już będzie na przy-, już końcówka odcinka. Tak myślę. Mm. Dobra. Blok jedenaście, dobra. O. Dobra. Bierzmy, dajmy sobie materiały. Tutaj to zabierzmy. To przepalajmy dalej. Okej. Dobra. O. Ja się z wami już serdecznie żegnam. Ym, no, do widzenia. Pa!